Like, share and subscribe to join the Brotherhood of Kane.
Patrz, widzisz, jak on wygląda?
O, kozak.
Ale złota. Ej, pokażę ci ją, czekaj, to daj.
Prawy masz e, przybliżanie, nie?
Tak, przybliżenie, no. Wiesz co, zrobimy tak. Masz kuszę, a daj mi łuk. A co, jak łuk wygląda w rękach?
Czekaj.
Takie wszyscy przedmioty, fajnie wygląda. Fajna, co? Fajnie to kusza wygląda.
No.
Chwilę ona bije.
Kozak.
Ona ma ten już te bloczkowe, wiesz, naciąganie cięciwy, więc jest mocna. A pokażesz mi łuk na chwilę do rąk? A łuk strażnika, dobra, czekaj. Też fajnie wygląda. Jakie tema kolorowe. Wrzuć ten łuk strażnika.
No, fajna animacja, jak na... Jak przybliża.
Mhm. Dobra, to ja już mam broń. Wiesz co, tylko poczekaj, ja tylko wykonam bełty. Dobra, dobra, dawaj bełty.
Tutaj. Tutaj, tutaj. Q. Kliknij, to ci pokażę.
Hmm, widzę. Widzę, widzę. dziesięć, dobra. Co ja zobaczę, jak strzela, mogę? Albo czekaj, daj mi jakiegoś zombiaka. To jest, to jest sto sześćdziesiąt metrów.
Tutaj świry chodzą. O, to jest w ogóle, patrz, fajna platforma, nie? Do strzelania.
Tak, to jest w ogóle sto sześćdziesiąt metrów ten cel, to on jest jakoś niedaleko od nas, wiesz? A to szybko, to myślałem, że musiał. A no tak, bo nie naciąga. To, a, musi przy każdym razem tak, R muszę cisnąć, a zapomniałem. Czemu ja strzelam jakimś...
O.
Co to za strzał? Ja mam za bełty dziwne. Szkoda mi tych bełtów trochę. <laughs> Gość pada i się ten i wstaje, coś się zam... Czemu we mnie strzelasz? Amunicja chyba się, ta animacja chyba się spsuła trochę. Patrz, patrz, patrz.
Gaz. Uwaga.
Ja wiem, wiem. Dobra, idziemy do tego punktu, nie? Dawaj. Żółty to jest, żółty jest oznaczony jako biegający, wiesz? Tutaj. Ja pierdolę. Serio, gościu? Ale to kurwa, bełty to już solidnie piorą. Dobra, idzie.
Dawaj, dawaj. Goni tak kurwisko.
No, tutaj jest za plecami jedna. Nie mam kurwa mołotowów, to jest najgorsze. Dobra, idziemy, w chuj w dupę. Chodź, idziemy. Dawaj ty. Żółty to jest ten biegający, ale on stanął, więc chuj z nim. O Jezu.
Mhm.
Dobra. Domy czy nie? Domy są.
Dobra, idę, idę.
Yy, skrzynka. Otwieram.
Mm, Jezu.
Kurwa.
Dasz radę? Cztery... Co? Cztery biegające? Pomagam ci.
No.
Widzę właśnie, że był kurwa na mapie się pokazał. Nara, kurwa.
Rzucę petardy, może coś...
To za gówno, no. Kurwa. Dobra, podpalił się, kurwa. No ale kurwa, ta kondycja się szybko kończy, co mnie denerwuje trochę czasem.
No. Podobnie jak z... z życiem.
Strasznie szybko się kończy. No życie jak jeszcze życie, ale kondycja, wiesz, jak walisz coś ten, to nie ma siły. Wzrost poziomu siły, zajebiście. Mamy tu jest ten, dobra, ta średnia.
I ten drugi punkt odporności pewnie daje też.
To się przydało.
E, do sześćdziesięciu pewnie.
No.
Regen.
Więc to ja bym ten regen właśnie zrobił, bo regen jest słaba. Shuri... Shurikeny i ten, i wymiatacz. Sążek był w szopie, tak? Czy gdzie jeszcze raz?
No, wyjebał drzwi, jak, jak wychodził, wiesz?
Ja mówię po sążku.
Tak z, z nienacka. Tutaj był na stole. Posążek. O tutaj.
Tu.
Tu. Kurwa, świry.
Gdzie świry? Dużo? No kurwa są.
Chodź, bo ja mam mało H P. Jest od chuja.
Brać kuszę? Dobra, hej, biorę kuszę. Kurwa.
Czekaj, czekaj, chodź do mnie, chodź do mnie.
Chodź to kurewki. Masz prądem trochę. Dobra, easy. Tylko ciekawe, czy my jesteśmy w tym punkcie, tylko ciekawe, czy coś w nim jest warte jego uwagi.
Skrzynki są, widzę.
Mhm. Dobra, idę do ciebie, bo ty wiesz, gdzie są skrzynki. Okej, okay, część ten. Może wytworzyć nowy przedmiot, okej. Ale ja chcę naprawić. O.
Jakieś szopki. Plany craftu tutaj na stole.
Mhm. Jakiś kurde and-move. Be quick, be dead. A, or be dead, okej. Plany, dobra.
Skrzynia.
Samochód na tym, co to? Nie można to wziąć, nie? Coś to było, że się można było wziąć.
I druga skrzynia.
Nie.
Dobra. Pamiętajcie widzowie, jak coś przypominam o lajku, subskrypcji, jeśli subskrybuje kanału i komentarzu.
W śmietniku broń.
W śmietniku broń. No jak.
Do rozmontowania.
Dobra. Jakie szukam. W tych rurach czego nie ma, nie? Dobra. Janek, to można było...
No i co trzeba?
Janek, patrz jak można było tutaj wejść. Widziałeś to? Od tej strony, od, od tego, od, wiesz, myśmy kurwa źle szli.
Okej.
To była wyrwa w płocie. Pod ogrodzeniem.
Też? O, widzisz.
No też. Nic, no to... to aj.
Dobra, to dawaj wyzwolimy ten, tą bazę.
Mhm.
To i tak trzeba było iść na górę.
Czekaj, bo szukam tych, że... To Janek, bo ja szukam glazurkę.
Bo ta baza jest na górze.
Glazurkę. Szukam tych rzeczy, o których mówiłeś, bo to ja wiem, wiem, wiem.
Ty.
Jak widzisz gdzieś rurki sterowe, to mówię. Stalowe to się przydadzą mi, nie? Czekaj, bo to... Czyli to, to nic nie było ciekawego w tym miejscu? No bo tak patrzę, że...
Dwie skrzynki.
Dwie skrzynki, no jest tutaj jedna, dobra. Tu jeszcze jest trzecia, zielona. Otwiera się? Obok mnie, a tu nic nie ma, kawałek. Gdzie, gdzie są te dwie skrzynki, w których miejscach? Bo ty od...
Dwie zielone, no. Tam są w tym jednej... E... Czekaj, ja rozmontuję te wszystkie słabe bronie.
To... Dobra, zmontuj. Nie pokaż mi później, no. Szukam. Serio nie trafiło w to. Jak zmienić, kurwa... E... Dobra, jak zebrałeś już, to... To jest czerwona skrzynka, wiesz? Otwieranie średnie. Tu gdzie ja stoję.
Pokaż. A, czekaj, bo jeszcze tu brońki do rozmontowania w śmietniku.
Jakieś fajne te brońki. No kurwa, nie mogę tego średniego otworzyć. Seria, co jest?
Oż, oż.
To otworzysz, bo szkoda mi wytrychów, tylko nic nie pierwsze już. U mnie, ja tylko w śmie... A, gazrurka jest, to kolejna. Brak miejsca w ekwipunku. No jest gazrureczka jedna, zajebiście. A to jeszcze było więcej, czy nie? Niczego nie ma. Dobra. Co ty masz? A, saperkę, taką, z taką połamaną. Kolejny kurwa nóż do mięsa. Zwykły młotek. Zwykły młotek sześćdziesiąt trzy bije? Kurwa. Kij do krykieta pięćdziesiąt jeden. A, to tam chuj. Niby go można. Nie, nie można, nie można. Dobra, nie saperkę bym naprawił. Ten nóż do trzciny wypierdolimy.
Dobra. Ja bym sobie... Poczekaj chwilę, ja ulepszę. Ja bym ulepszył ten... A widzisz, kuszy kurwa nie mogę ulepszyć już. A ty swój łuk możesz lepszyć, czy nie? Jak to działa cię?
A co, nie ma slotów do ulepszenia? Łuk ma dwa sloty.
Nie ma w ogóle... U mnie nie ma w ogóle tego funkcji, żebym mógł lepszyć, wiesz, tą... E...
Nie musi mieć.
Mistrz. Nie, może nie mam tych, nie, może nie mam planów, tak? Bo na przykład bronię ten biały mogę ulepszyć.
A.
Chodzenia wymiatacz. Dobra, no, czterdzieści sześć.
Ja byś tą strefę wyzwolił.
Mm, czekaj, czekaj, dobra, to wyzwałem.
Póki jeszcze nie ma nocy.
Mm, dobra. Bo tak się. To możemy wyzwolić, przespać się, ja sobie z rana polepszę i zakończymy ten, ten odcinek, nie? Gdzie ten, ten?
Dobra.
Gdzie jest to wyzwalanie? Czekaj.
Nie, bo trzeba iść z powrotem na tą autostradę, wiesz? Tak mi się wydaje.
Tak?
Nie?
A no, bo tam jest czerwony ten, no to trzeba.
Na ten kontener trzeba wskoczyć.
To wiesz, co ci powiem, mi się wydaje, że wyjdźmy tym płotem, co pokazywałem. A, no dobra. Bo może generalnie tędy wyjść, nie? A czekaj, tu coś jest. Jak nie, może coś będzie tutaj. Czy wiesz, no tak. Jak obskaczemy, to tak tam jest, widzisz, ale tam się nie wskoczy, nie? Tam na to, nie. Chociaż może z, tej, z tego słupa, dobra.
Nie. Chyba nie.
Dobra. To tylko po prostu tym wyjdźmy, tym ogrodzeniem i tyle. Dobra. I teraz co? E... Nic nie ma pod mostem? Czekaj. Co, może coś tutaj jest? Sekunda. Nie. Czasem wiesz, ludki są ten, znajdźki pod mostami, nie? Czasem, nie zawsze. Jest skrzynka pod mostem, mówiłem.
O.
I to zwykła, ale zawsze to coś.
Ja już tam nie będę schodził.
To jest co?
Idę, idę na, na górę.
Chemikalia? Kawa. No, drogocenna kawa, nie?
Co tam było?
Kawka była. Wybuchnie nas. I tak. Jesteś na górze, jak to się tam... A, jeszcze tak zdążyłeś, okej, dobra.
No, musiałem przejść aż cały ten kawał.
No ja też idę właśnie. Bez problemu. Zobaczymy, czy tutaj ten...
Gonią nas.
Co?
Gonią nas.
Ten biegacz jebany, no.
No.
Ale ja mam shurikeny, spokojnie go wyjebiesz. On nie zdąży tu przybiec, co ty? Się zaciął.
No bo ja wtedy spadłem, no.
Jest, udało się.
Tak. To jest?
Uuu, ale to jest od chuja tych.
No nic, ja mam shuriken z piętnaście, może dam radę. Nie, no trochę ich jest, ale nie też tak dużo, bez przesady.
Też bym załadował shurikeny.
Shuriken kurwa bez kitu, jeden strzał w łeb i zabija, faktycznie, to jest kozackie. Chociaż nie, właśnie nie. Myślałem, że jednym strzałem w głowę zabija to gówno.
Ale bo to są odporniejsze kurwa jakoś.
Ale ten się spalił, wiesz, za pierwszym razem moją tą kozacką bronią. Z tym. <laughs> Moja broń jest tak śmieszna, że ma na końcu ten zawór od tego, od y, rurki. Dziurę. Dobra. Dobra, no i dobra. To jest pewnie to coś, tak, że robi. Tak, kurwa. To były te zawory, no. Znaczy zawory zasilania. No dobra, nic, tutaj to. To. Czekaj, poszukam tego rzeczy i idziemy dalej. Kurwa, się przyjemnie w to gra, to się człowiek... Fabuła też jest taka, że ona nie jest, na stopnie nie jest taka, że coś się dzieje, tylko możesz sobie na spokojnie pograć. Wiesz, co chodzi, że cię fabuła nie goni.
Tak, tak, właśnie.
Jakby fabuła...
Trochę grind, ale taki wynagradzający, nie?
Tak.
Bo coś sobie zawsze skraftujesz albo widzisz nowe możliwości.
Też jest tak, że jak chcesz robić fabułę, to też robisz fabułę i fabuła jest taka, że wiesz, życie... I to coś... Podej... Podejmij się zadania specjalnego? Chcemy to zrobić? Czekaj, ja zobaczę, czy coś jeszcze do tego jest do podniesienia. To jak pożegnamy się, już wyłączę nagranie, sobie gramy na luźno i pożegnamy w tym odcinku. Ja po prostu wziąłem sobie... Dobra. Drodzy widzowie, to tyle w tym odcinku. Będziemy sobie kończyć pewnie następnym live lub w następnym odcinku grę z Dying Light. Wyszło dużo. No, z trzydzieści minut chyba wyszło nagrywki.
Gdzie jest ty, Vero?
Trzymajcie się. Janek też się może pożegnać. Janek już pewnie zostawił pewnie już łapkę, łapkę pod filmem.
Siemanko, siemanko do następnego.
Wy też zostawcie, zostawcie komentarz oraz subskrypcję. Trzymajcie się do następnego narka.
Chodź, chodź, chodź. Z tymi jabłkami to by się mogli lepiej postarać.
Co to jest? No Boże, nakleili tekst, teksturę naklejona jakaś kurwa jakby za dwa złote.
Patrz, jaką tek tek teksturę wjebali.
To jeszcze kurwa ta trawa przestająca. Wiesz, oni myśleli, że nikt nie sprawdzi tego, nie? Tak naprawdę ludzie to sprawdzili. Ludzie spra... Tutaj też, no kurwa.
Uuu, Oscar.
I weź kopiuj, wykonuj poz... <laughs> No, to skop. Musisz bliżej podejść do krawędzi, no. No. <laughs> Wiesz, ja nagrałem to, bo tak chuj śmiesznie wygląda, jak on kopie, bo jak stoisz, wiesz, w takiej pozycji, bo ten wagon jest pochylony, to on kopie jakby kopał po ziemi, wiesz, bo